Cześć kochani, tu Candymona. W dzisiejszym filmie postanowiłam pokazać Wam zdobienie z niebieskimi różami, w którym wykorzystałam Glass Effect, czyli taki półprzeźroczysty produkt, dzięki któremu róże nabierają głębi. Oczywiście zobaczycie w tym filmiku, jak wykonać takie zdobienie krok po kroku, więc zaczynamy tutaj od koloru białego z marki Pierre Rene. Kolor nakładam oczywiście na wcześniej przygotowane paznokcie. Zostały one oczywiście zmatowione, odtłuszczone, a następnie nałożyłam na nie bazę budującą. No i jak widzicie, po utwardzeniu pierwszej warstwy nakładam jeszcze jedną, żeby wyrównać ten kolor i żeby wszystko ładnie wyglądało. Następnie utwardzam lakier i przechodzę do aplikacji pyłku, który oczywiście kupiłam na AliExpress w takim zestawie z pięcioma innymi pyłkami. Całość kosztowała półtora dolara, więc naprawdę tanio. No i oczywiście wcieram pyłek przy pomocy pacynki kosmetycznej. Jak widzicie, pyłek jest stosunkowo gruby i tworzy taki dosyć widoczny efekt, natomiast ja uważam, że naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje, zwłaszcza że akurat ten pyłek, który wybrałam, ma taki piękny niebieskawo-różowy odcień, który moim zdaniem idealnie pasuje właśnie do takich lekko zimowych, troszeczkę mroźnych stylizacji. Po nałożeniu pyłku strzepuję jeszcze jego nadmiar pędzelkiem, żeby później nie mieć zbyt wielu drobinek w topie. Oczywiście staram się zawsze zwracać na to uwagę. No i nakładam top coat na wszystkie paznokcie. Aby namalować niebieskie róże, postanowiłam wykorzystać numerek pięćdziesiąt trzy z Pierre Rene. Nazywa się on Indigo i to jest taki naprawdę ciemny kolor niebieski z delikatnym połyskiem, którego tak naprawdę za bardzo nie widać podczas malowania róż, natomiast on tam jest, więc o tym wspominam. I jak widzicie, róże zaczynam malować od środka. Najpierw robię coś w rodzaju kropeczki, kreseczki lekko zawiniętej i następnie naokoło domalowuję kolejne takie zawijane elementy, które mają imitować płatki róż. I jak widzicie, staram się nakładać lakier w taki sposób, żeby najwięcej było go w tej zewnętrznej części płatków, natomiast później jeszcze przy pomocy pędzelka, nie dokładając już lakieru, rozcieram lekko granice w kierunku środka, po to, żeby właśnie stworzyć takie delikatnie przechodzące płatki od jaśniejszego do ciemniejszego. No i domalowuję jeszcze kolejne różyczki. Jak widzicie, na tym serdecznym paznokciu zostawiłam troszeczkę też odstępu tutaj na brzegu przy końcówce. Po prostu nie wypełniałam całego paznokcia tymi różami, natomiast na palcu środkowym chciałam wypełnić całość tymi różami, żeby było troszeczkę inaczej.
Wspomnę jeszcze, że warto w trakcie malowania od czasu do czasu utwardzić sobie to zdobienie, ponieważ hybryda ma takie właściwości, że się samopoziomuje, więc ona może się lekko rozpływać i te płatki mogą się Wam tak jakby zlać w całość, jeżeli tego nie będziecie utwardzać w międzyczasie co jakiś czas. No i okej, jak widzicie, mamy już coś w rodzaju takiego zarysu tych naszych różyczek, natomiast nie oszukujmy się, to zdobienie jeszcze nie wygląda zbyt ładnie, ponieważ jest takie po prostu rozmazane. I dlatego ja postanowiłam skorzystać ze stamping żelu z marki Rosalind, który świetnie nadaje się do malowania cieniuteńkich linii. I wzięłam sobie tutaj właśnie biały kolor, którym jak widzicie przy pomocy cieniutkiego pędzelka zaczynam obrysowywać te płatki naokoło, czyli jeszcze po zewnętrznej części, zaraz za tym najciemniejszym fragmentem płatków. Moim zdaniem dzięki temu, że właśnie dołożyłam te białe kreseczki, róże stają się troszeczkę bardziej widoczne i moim zdaniem po prostu wygląda to ładniej, jest chludniej. Zresztą możecie mi też napisać swoje zdanie, jak Wam się podobają te różyczki w tym momencie. No a teraz przechodzimy do kolejnego kroku, którym jest przygotowanie mojego Glass Effect, czyli efektu szkła. I w tym celu wyjmuję sobie odrobinę topu hybrydowego na szklaną podstawkę, a następnie sięgam po specjalny tusz z marki Rosalind, który dokładam sobie tutaj na podstawkę zaraz obok topu. I jak widzicie, on dość szybko zasycha, natomiast to nie jest problem, ponieważ bez problemu można to i tak wymieszać razem z top coatem. I kiedy mamy już wymieszane te dwa kolory, to właśnie tworzy nam się taki półprzeźroczysty produkt, który ja postanowiłam nanieść na całą powierzchnię paznokcia, która została pokryta przez nasze róże. Jak widzicie, w tym momencie róże nabrały takiego bardziej różanego wyglądu, ponieważ te kreseczki białe nie są już tak mocno widoczne i nie odcinają się na tle tych różyczek, tylko właśnie całość wygląda jak takie niebieskie róże. Oczywiście, aby urozmaicić to zdobienie, postanowiłam jeszcze nakleić troszkę cyrkonii i tutaj jako klej postanowiłam wykorzystać bazę budującą, którą nanoszę przy pomocy cienkiego pędzelka na wszystkie miejsca, w które będę chciała naklejać cyrkonię. Zastosowałam tutaj różne rozmiary, żeby troszeczkę to urozmaicić i w tych miejscach, w których róża tak jakby wypełniała większą część paznokcia, no to korzystałam z mniejszych kryształków, a tam, gdzie było mniej tej róży, przyklejałam większe rozmiary. No i dokładam jeszcze trochę cyrkonii na paznokciu palca serdecznego. Tutaj wybrałam takie troszkę mniejsze cyrkonie i też nałożyłam ich mniej oraz na małym paznokciu też jedna cyrkonia się znalazła. No i tak się prezentuje gotowy efekt. Mam nadzieję, że to zdobienie przypadło Wam do gustu. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. No a na dzisiaj to już wszystko, więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!